Informacje, kultura, sport, Krzysztof Chile, dzień dobry. Kilka pistoletów, 3 granaty, kilkaset sztuk amunicji zabezpieczyli funkcjonariusze policji w pomieszczeniach mieszkalnych i gospodarczych w kolonii Wola Zaradzyńska. Ujawniona broń należała do mieszkańca Pabianic 58-letniego Marka H. Przeszukanie było następstwem informacji uzyskanej z pabianickiego policyjnego telefonu zaufania.
Przesłuchany w charakterze podejrzanego zatrzymany Marek H. Przyznał się do zarzucanego mu czynu, złożył wyczerpujące wyjaśnienia co do okoliczności wejścia w posiadanie zabezpieczonej broni i amunicji. Jako przyczynę zgromadzenia tak dużej ilości broni i amunicji podał swoje hobby.
Zabezpieczona broń zostanie poddana badaniom balistycznym w celu stwierdzenia, czy w przeszłości była używana i ewentualnie gdzie. Marek H. po złożeniu wyjaśnień został zwolniony, będzie odpowiadał z wolnej stopy. W miniony piątek na terenie pabianickich zakładów farmaceutycznych Polfa zorganizowano ćwiczenia przeciwpożarowe z udziałem wszystkich służb ratowniczych i miejskich.
Do akcji, która rozpoczęła się kilkanaście minut po godzinie 10, przystąpiły jednostki Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej, jednostka ratownictwa chemicznego z Polfy oraz pogotowie ratunkowe, policja i Straż Miejska. Trudne warunki atmosferyczne, jakie panowały tego dnia, nie przeszkodziły w wykonaniu zadań, które w pełni zostały zrealizowane.
Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym na terenie zakładów farmaceutycznych Polfa odbyły się ćwiczenia pod kryptonimem Polfa 97. W ćwiczeniach tych brały udział Zakładowa Służba Ratownicza z Polfy, Państwowa Straż Pożarna z Pabianic, Państwowa Straż Pożarna Ratownictwo Chemiczne z Łodzi, oddział 11 oraz jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych z Krajowego Systemu Ratowniczego. Zadaniem tych jednostek było podczas powstania pożaru w młynowni, ugaszenie tego pożaru młynowni, tam nastąpiło na skutek przedostania się obcego ciała do młynka. Podczas mielenia barwników nastąpiło zapalenie się tego barwnika oraz w trakcie dojazdu do pożaru młynowni w wyniku wypadku, a więc uderzenia wózkiem akumulatorowym w zbiornik z kwasem chlorosulfonowym, nastąpiło rozszczelnienie zbiornika z kwasem chlorosulfonowym i przedostanie się do wanny około 5 ton kwasu chlorosulfonowego. I jednostki Zakładowej Służby Ratowniczej przystąpiły w pierwszej fazie do działań rozpoznawczych w rejonie ze zbiornikami z kwasem chlorosulfonowym.
Następnie poprosił o pomoc Państwową Straż Pożarną, służby chemiczne oraz Państwową Straż Pożarną o pomoc do pożaru młynowni. I po zlokalizowaniu tych dwóch pożarów, to znaczy pożarów, miejsca pożaru i miejsca awarii chemicznej, te służby przystąpiły do przepompowywania kwasu do zbiorników, do zbiornika awaryjnego, potem do założenia opaski, uszczelnienie zbiornika i do neutralizacji, a następnie w wyniku rozprzestrzenienia się tej chmury zostały ewakuowane, ale już to poza terenem naszego zakładu. Przystąpiono do ewakuacji ludności, pracowników tutaj firm sąsiadujących z nami oraz z internatu, uczniów przebywających obecnie w internacie, ze względu na duże zagrożenie w wyniku wydostania się tego kwasu i powstania tej chmury z chlorowodorem.
Jak pan ocenia tą całą akcję?
No. Ja myślę, że z mojego punktu widzenia jako komendanta Zakładowej Służby Ratowniczej ta akcja w pełni te założenia zostały wykonane i ona nam pozwoliła rozpoznać, jak współdziałają te służby ratownicze w mieście, jak przedstawia się współdziałanie Zakładowej Służby Ratowniczej z Państwową Strażą Pożarną oraz z Ochotniczymi Strażami Pożarnymi, jak również z pogotowiem, z policją i z obroną cywilną w zakładzie.
Podsumowując ćwiczenia, stwierdzono, że jedynym mankamentem, który wystąpił podczas przeprowadzania akcji, to brak jednego wspólnego kanału radiowego, na którym mogliby porozumiewać się wszystkie służby. Wymagałoby to ujednolicenia sprzętu radiowego, jak również uzyskania prawnych uwarunkowań. Ćwiczeniom przyglądał się m.in. komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej brygadier Józef Dziemdziela oraz prezydent Pabianic Jacek Gryzel, który na zakończenie akcji zwrócił się do wszystkich jej uczestników.
Szanowni Państwo, ponieważ aura, jaka dzisiaj nas spotkała, nie jest zbyt dobra, to ja już się tylko chciałem ograniczyć do ogromnych podziękowań dla wszystkich, którzy brali dzisiaj udział w tych ćwiczeniach. Zdaję sobie sprawę, że czasem przez społeczeństwa lokalne, czy przez w ogóle przez ludzi niezwiązanych z takimi służbami, jak Państwo reprezentujecie, tego typu ćwiczenia są czasem odbierane nawet i z jakimś uśmieszkiem, że czemu to właściwie służy. Myślę, że z taką oceną w Pabianicach nikt nie będzie miał nigdy do czynienia, ponieważ to miasto kilka lat temu musiało bez treningu, przynajmniej jeśli chodzi o służby miejskie, przystąpić do podobnych akcji, jakie Państwo dzisiaj trenowaliście. Stąd dla mnie i dla wszystkich służb miejskich związanych z funkcjonowaniem miasta tego typu ćwiczenia i doświadczenia, jeśli chodzi o współdziałanie i organizację tego typu akcji, są ze wszech miar bardzo potrzebne. Nie można ich robić na pewno zbyt ciężko, zbyt często Wymaga to ogromnych sił i środków, jak i również uzgodnień w tej chwili z wieloma instytucjami, ale myślę, że przynajmniej raz na kilka lat tego typu ćwiczenia winny się odbywać, tak żeby te więzi nawiązane przy okazji takich ćwiczeń, te sprawdziany umiejętności, jak również i możliwość współdziałania wielu służb ze sobą można było coraz lepiej trenować. Dziękuję Państwu serdecznie za dzisiejszy udział. No i wypada mi tylko przeprosić za te niesprzyjające warunki atmosferyczne, które przynajmniej ten element kończący dzisiejszego naszego spotkania nieco nam zepsuły. Dziękuję bardzo.
Na zakończenie wszyscy uczestnicy zostali poczęstowani tradycyjną grochówką.
W decydującą fazę wkraczają przygotowania pabianickiego hufca do akcji letniej. Już od najbliższego czwartku w siedzibie pabianickiego hufca rozpocznie się przyjmowanie odpłatności za kolonie i obozy organizowane przez harcerzy. Aby nie obciążać rodzinnego budżetu jednorazowym wydatkiem, wprowadzono ratalny system wnoszenia opłat. Pabianicki hufiec dysponuje jeszcze wolnymi miejscami na placówkach letniego wypoczynku.
17 kwietnia rozpoczynamy zbieranie kart na kolonie i obozy i przyjmowanie odpłatności od tych z Państwa, którzy chcieliby te odpłatności wnosić w systemie ratalnym. Dla tych, którzy mają dopiero teraz skrystalizowane plany wakacyjne i chcieliby jeszcze z naszej oferty letniego wypoczynku skorzystać, mamy jeszcze pewne ilości kart na nasze kolonie w Małeczu. Tutaj szczególnie polecam kolonię zdrowotną dla dzieci z wadami postawy w wieku od 7 do 10 lat, którą organizujemy od 1 sierpnia w Małeczu. Jest również pewna ilość wolnych miejsc na obozach w Kopernicy i Rogowie. Zapraszamy również młodzież starszą na obóz w Dwerniku. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy do Komendy Hufca, gdzie codziennie można pobrać karty na obozy i kolonie. Natomiast odpłatności zgodnie z tymi terminami, które każdy może znaleźć na ostatniej stronie karty kwalifikacyjnej. Przypominam, że pierwszy dzień, kiedy te karty przyjmujemy i przyjmujemy odpłatności, to 17 kwietnia.
Miejmy nadzieję, że letnia aura w tym roku dopisze i zwolennicy wypoczynku pod namiotami wrócą z wakacji w pełni zadowoleni.
Wesołe Miasteczko przedłuża pobyt w naszym mieście. Jeszcze do niedzieli swoje atrakcje udostępniać będzie Wesołe Miasteczko Fala z Płocka. Wszyscy, którzy ze względu na brzydką pogodę nie mogli wykorzystać ufundowanych przez nas biletów lub zafundować swoim pociechom przejażdżki na karuzeli, będą mogli to uczynić przez najbliższy tydzień. Miejmy nadzieję, że tym razem aura dopisze. W sobotę rozegrano kolejne spotkania w ramach Ligi Międzyokręgowej Piłki Nożnej. Nie zawiedli swoich kibiców pabianiccy piłkarze. Włókniarz Trzy Korony pokonał drużynę MKS Pilica Przedbórz 5-1, a piłkarze PTC, występujący także w roli gospodarzy, zwyciężyli Włókniarza Moszczenicę 2-1. Na zakończenie informujemy, że z dniem 1 maja Gosat Serwis podwyższa opłatę miesięcznego abonamentu. Od tego miesiąca będzie ona wynosić 16 zł i 50 groszy. Zmiana ta nie dotyczy abonentów, którzy płacą abonament podwyższony. Na dziś to już wszystko. Dziękuję, do widzenia.